9 listopada 2014 roku, około 13. Miałem dzisiaj tutaj przygodę piękną. Po raz kolejny w podobnych okolicznościach tu na tej wodzie trafiłem dość sporego suma. Tym razem nie tak dużego jak w 2002 roku, który możecie obejrzeć na moim kanale na YouTube pod tytułem Ryba Życia. Ale niewiele mniejszy. Miał mniej więcej około 15 kg. Musiał mieć, no nie wiem, trudno, całego go nie zobaczyłem. Fragment tylko mi mignął pod powierzchnią, kiedy linę wyciągałem, ale zaraz wszystko opowiem, jak to było. Siedzę sobie na łódce, wędkuję, na jaką przynętę oczywiście nie zdradzę, nie tą, która tutaj leży na wierzchu, także nie pytajcie mnie na co i jak i tak dalej, bo to jest oczywiście tajemnica każdego wędkarza. Ale nawet na sondzie widać jakiegoś długiego, mam ustawioną sondę tak, że widać długi ślad. To była ryba. Słuchajcie, siedzę sobie tutaj, rzucam w pewne miejsce, no i w pewnym momencie trach, siedzi. A trafiłem go na tą najcieńszą wędkę, na tą najlżejszą, wyrzut 15, 10, 30. A mam przygotowaną taką 80, 80 gram wyrzutu na ciężkie przynęty. Złapał tu gdzieś blisko i idzie do dna. Ta sama historia co w 2003 roku. Czyli chwycił, przymurował, wybrał, no nie wiem, z 10-15 metrów żyłki, ale czuję, że daję radę go wyciągnąć. Mam tą wędkę dość mocną, więc pomyślałem sobie, spróbuję go doholować. Nie chce mi się tych cumów, które mam tutaj, tylko że ta cuma była tutaj na dziobie przymocowana. Nie chce mi się tych cumów wyciągać. Może się uda go dociągnąć do łódki. I to był błąd, bo ja go do tej łódki dociągnąłem. Dociągnąłem go gdzieś mniej więcej tutaj do tego miejsca. Słuchajcie, stoję sobie tutaj, tak jak teraz, na tej łódce. <clears throat> No i czuję, że dam radę go wyciągnąć. Tylko muszę się z nim pobawić. Czuję też, że jest dobrze zapięty. Jeszcze mu przyciąłem ze dwa razy tak z wyczuciem, żeby się ten hak dobrze wbił. No i go trzymam. A on mi idzie tutaj pod łódkę, tutaj jakieś kółko zrobił w tym miejscu, a tu mam blisko burtę. No i mówię, a, może się uda, jak przymuruję. Nie wziąłem pod uwagę, że on opłynie mi tą łódkę tutaj. Musiałem wędką wymanewrować, żeby się nie zaczepiło te sterczące dwie wędki i tą czujkę od echosondy. I poszedł mi tutaj naokoło, potem tutaj w dno. Trzymam, wędka wygięta w pół i idzie mi tam pod łódkę idzie. I w tym momencie, słuchajcie, poszedł mi pod łódkę. Ja oczywiście wędkę naokoło tej liny tutaj, o tu.
I go mam tu. Ale ja patrzę, on idzie w tą stronę, tu pod łódkę. Mówię, kurwa, zaczepi się. I się wziął i zawinął jakimś cudem o tę linę, która była tutaj na tym kółku spuszczona do dna. I się zawinął w ten sposób. I jeszcze raz i poszedł znowu w tę stronę. I tak, ja mam tu szczytówkę. Ryba jest tu w tym miejscu, gdzieś pod łódką. Tu jest raz zawinięta plecionka na tej linie. Ja mówię, kurwa, co ja mam zrobić w tym momencie? No to dawaj tą linę. Za rękę i w zęby. Tą ręką i w zęby. Wyciągnąłem ją, ale patrzę, ciągnę też tą swoją plecionkę. Mówię, przecież nie wkręcę jej w to kółko, więc przyklęknąłem tutaj. I tą wędkę przełożyłem pod tą liną napiętą. Mówię, chuj, najwyżej się wypnie. No musiałem chwilę zluzować, ale na szczęście się nie wypiął. Przeciągnąłem tą wędkę pod tą liną. Znaczy jedną ręką, bo tą, którą teraz trzymam telefon, miałem wędkę w niej, a drugą podciągnąłem linę do góry, przełożyłem z ręki do ręki, jakoś mi się udało wymanewrować, mam go tutaj. Mam go z tej strony burty. No więc trach tą linę, zęby, ręka, zęby, ręka, zęby, ręka, wywlekłem ją, to 10 kilo kurwa waży, ale jakoś dałem radę. No i trzymam go w tym miejscu. Krąży, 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 znowu jedzie w tamtą stronę, pojechał w tamtą stronę, tutaj dziób mija, znowu mam go z tej strony burty, a to bydle popłynęło znowu naokoło, zobaczyło, starał się wpłynąć pod łódkę, nie wiem dlaczego, tak robią sumy, no ale zacząłem tupać, chciałem go wypłożyć, a to on jeszcze bardziej poszedł pod tą łódkę. No i słuchajcie, zrobił mi tu kółko, jakby widział tą linę, tą, która tutaj jest spuszczona do wody. Owinął się z kolei o tę linę i zrobił takiego młyńca, tam poszedł, tu mam go owiniętego. No więc znowu taniec z liną. Odbezpieczam. Oczywiście teraz tego nie zrobię, ale wyobraźcie sobie, że to odbezpieczam. Łapię tutaj ręką i w zęby. I trzymam. Dobrze, że mam kurwa dobre zęby, bo <laughs> jakbym miał sztuczną szczękę, to ten numer by nie wyszedł, no ale chuj. Wywlekłem tą linę do połowy i w tym momencie, słuchajcie, słuchajcie uważnie, w tym momencie czuję luz na wędce. Patrzę, moja przynęta zwisa koło tej linki, samotna, a ja z tą liną w tych zębach <laughs> patrzę się na tę przynętę i taka chwila, to nie wiem, to wieczności. <laughs> Słuchajcie, nie wiedziałem, czy puścić tą linę z tych zębów i żeby wpadła ta suma z powrotem cała do wody, czy co. No w końcu wyciągnąłem tą linę, <laughs> usiadłem, zajarałem oczywiście i mówię tak.
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo są ludzie, którzy całe życie nie mieli takiej przygody. A ja już który raz mam taką przygodę. No dzisiaj dałem dupy, mówiąc krótko, bo zamiast go holować do łódki, trzeba było go tam na dystans trzymać i się najpierw uporać z tymi linami i potem mógłbym z nim tańczyć przez 2 godziny, tak jak z tamtym. No i nigdy więcej takiego błędu nie popełnię. No niestety, to był mój drugi sum w życiu. Nigdy nie byłem nastawiony na suma, aż tak bardzo. Może gdybym miał ich 5 na wędce, to bym wiedział, że najpierw trzeba szybciutko się odsumować, a potem walczyć z rybą, żeby ją przyciągnąć do brzegu, czy tam do łódki. No mam nauczkę, ale mam też przygodę. No i taka była dzisiaj moja przygoda na rybach. Chyba to jest już ostatni dzień, bo to 9 listopada 2014 roku. Przepiękna pogoda jak na listopad, mimo że jest pochmurno. W południe troszkę słońce wyszło i właśnie wtedy, kiedy wyszło to słońce, on wziął. <clears throat> Słuchajcie. Ale mimo wszystko chyba to już będzie ostatni dzień w tym, ostatni raz w tym roku na łódce, bo tutaj na naszej przystani już łódki niebawem będą z wody wzięte i trzeba będzie czekać do przyszłego roku, do 1 maja. No chyba że sobie ponton sprawię, co zamierzam zrobić i się uniezależnić raz na zawsze od wszelkich łódek i wypożyczalni, tak jak tutaj. No i taka była moja przygoda. A uzbroiłem się dzisiaj we wszystkie możliwe przynęty. Nie będę wam arsenału pokazywał, ale mam małe, duże woblerów wszelkiego rodzaju, sliderów i tak dalej. I pewną broń tajemną mam tutaj. I właśnie na tą broń tajemną mi wziął. No i cóż, no fajnie jest, no. Fajnie jest. Także kto nie wędkuje, to niech żałuje. A to kto wędkuje, a mnie zna i nie przyjechał ze mną tutaj dzisiaj, to niech żałuje, bo są emocje. Ale tak w ogóle, wracając do tego tematu, co mówiłem, o którym mówiłem w poprzednim filmie, to rzeczywiście tutaj na echosondzie nie ma ryb. Słuchajcie, ustawiłem tą sondę tak, żeby widać każdy był paproszek, nie jakieś tam emotikonki w postaci rybek i świergotki, bo tak można tą echosondę ustawić, żeby ćwierkała w momencie, kiedy się ryba pokaże, tylko ona pokazuje w tym momencie wszystkie tutaj zdarzenia na ten. Ja wam zademonstruję, jak to działa. Wezmę tego slidera największego. Tylko muszę poczekać, żeby tutaj niczego nie złamać i nie wpaść do wody przy okazji. Wrzucę go do wody. On tonie.
Pokażę Wam, jak działa echosonda na tych ustawieniach. To jest slider, taka gruba ryba, tonąca. Teraz opuścimy ją, tylko muszę kabłąk troszkę. O, dobra. Już będę normalnie filmował. Teraz on idzie w dół. Wystarczy. Już. I teraz zbliżmy kamerę do monitora. Zobaczcie. Zaraz zobaczycie ślad tego. Widzicie, już widać u góry. On się zanurza. Robi taki gruby ślad, widzicie? O. Czekajcie. Ja go jeszcze troszkę opuszczę. O, teraz widać. Widzicie? To zrobił ten ślad, zrobił ten slider. Teraz go podniosę do góry i znowu opuszczę. I tak mam ustawioną tą echosondę, żeby widzieć dosłownie każdą rybkę, która sobie tutaj płynie. O, widzicie, teraz on wisi pod łódką na pełnej głębokości, mniej więcej w 3/4 i zostawia taki ślad. I tak widzi echosonda tę przynętę. I tak samo każda ryba, która wpłynie pod łódkę lub trafi się na tym, muszę tak filmować, żeby nie odbijał się mój telefon. Widzicie? Tutaj ten ślad, o ten na dole, to jest ślad tego slidera. Jeśli go teraz poderwę do góry i opuszczę, to zrobi się taki ślad do góry. Ja tu widzę każdą rybę, którą napotykam. I niestety stwierdzam, że ryb na Narwi w porównaniu z 10 latami wstecz jest jakiś promil, bym powiedział. Bo jak tutaj płynąłem wzdłuż koryta, to słuchajcie, na sondzie to były ławice, całe stada, tysiące ryb. A dziś, teraz, któryś już raz w tym roku tu przyjeżdżam, czwarty raz czy piąty z echosondą, bo długi czas jej nie używałem, i stwierdzam, że ryb po prostu zwyczajnie nie ma. Widzicie, jaki ślad zostawia ta przynęta?
Godzina 13.
A, no to jest 13, no myślałem, że jest trochę później. No to jakąś godzinkę temu miałem przygodę z rybką w momencie, kiedy wyszło piękne słońce. No i tak wygląda, słuchajcie. No to tyle mam do powiedzenia z ostatniej w tym roku łódkowej chyba wyprawy. No może jeszcze w przyszłym tygodniu w niedzielę, jeśli będzie pogoda dopisywała, to może się zbiorę. Chociaż wątpię, bo mam dużo teraz zajęć będę miał, więc chyba już się nie wyrobię czasowo.
Ale kto wie. Ale na wszelki wypadek kończę ten sezon łódkowy. No i w przyszłym roku trzeba będzie się zainteresować pontonem lub zbudowaniem własnej tratwy, bo chcemy z kumplem zbudować fajną tratwę na dwóch pływakach z dużym pokładem, z nadbudówką i się kompletnie uniezależnić, zbudować sobie łódź wędkarską bardzo wygodną, nie taką chybotliwą jak te cholerne łódki, bo przecież na tych łódkach to się, kurwa, już nie będę mówił. No łódka jest dobra, no ale się kolebie, wszystko ciasnota, mało miejsca i chcemy właśnie zrobić sobie takie pływające tratwy, podobne do katamaranów. Na dwóch płozach z dużym pokładem 3-4 metry na 1,5, na 2 metry. Zobaczymy, jak nam wyjdzie i jak zdecydujemy. To też zależy, jaki transport będziemy mieli do tego, żeby przyjechać na brzeg i sobie wywalić to i to będzie lekkie, szybko montowalne i składane i tak to będzie wyglądać. Także prawdopodobnie na rybkach to się spotkamy w przyszłym roku, chociaż nie wykluczam, że może jeszcze na lód nie pójdę w tym roku, jeśli w ogóle takowy będzie, bo raczej nic nie wskazuje, żeby tutaj woda miała chęć zamarznąć. Pogoda raczej nie sprzyja, 10 stopni wczoraj, 10 stopni dzisiaj, w porywach było nawet i 15 w słońcu. A kto wie, czy i nie więcej, aż się rozpinałem, żeby się nie zgrzać, jak tu siedziałem. Także no zobaczymy, jak to będzie. Także kończę przygodę z kolejnym dość dużym sumem. 15 kg miał spokojnie. Więcej nie miał, bo inaczej nie udałoby mi się go dotargać do łódki. No, zrobiłem błąd. Jak złapiecie kiedykolwiek suma, nigdy go nie ciągnijcie do łódki od razu. Dajcie się mu zmęczyć, tak jak ja zrobiłem za pierwszym razem. Zmęczyłem go, potem miałem go pod łódką, ale przedtem zdążyłem wyjąć cumy z wody, żeby mi się nie zaplątał. Dziś popełniłem błąd. No czułem, że jest mały, więc nie pomyślałem, że to bydle, po prostu się zaplączę. Na koniec mogę powiedzieć tylko takie jedno wrażenie, że jak on mi się zaplątywał o tę linę pierwszą, a potem o drugą, to ja miałem wrażenie, jak on by widział tą linę i jak on by się specjalnie chciał zaczepić o tą linę. No bo która ryba pójdzie wokół liny i wróci i zrobi okrętkę. No, normalnie ryba jak już chce uciec pod łódkę, to siedzi pod tą łódkę gdzieś tam na dnie, a on się o tę linę specjalnie jakby zawinął po prostu, zwyczajnie kółko zrobił wokół tej liny. Jakby chciał tę linę z pyska, tą plecionkę z pyska wyrwać. Tak to wyglądało. No to kończę. 9 listopada 2014 roku, plus 10 stopni, lekka pochmurna pogoda. Tak się kończy dzisiejsza wędkarska przygoda, choć jeszcze przede mną ze 2-3 godzinki łowienia.